Wyszedł dodatek The Old Hunters do Bloodborne, a tu okazało się, że moja postać jest w New Game Plus, a więc w strefie podwyższonego poziomu trudności. Pożegnałem się z nią i utworzyłem nową. Dotarłem do dodatku dość szybko, ale mój nowy bohater miał zbyt niski poziom. Wypadało przejść więcej podstawowej gry, aby nafarmić nieco doświadczenia. I wtedy przypomniałem sobie, że istnieje jeden boss z podstawki, którego nigdy nie pokonałem. Jeden wstyd, zaległość, niezmyta hańba. Ale do tej roboty potrzebowałem odpowiedniego człowieka. I znałem takiego człowieka. Simon Hedson z kartelu T V Gry. Jest robota do zrobienia.
Zamieniam się w słuch.
Oto plan. Wejdziemy do zakazanego lasu i nakopiemy cieniowi Yharnam.
Mm. Dobra.
Dzięki temu dostaniemy się do Bengenville. I tam zabijemy pająka Romana.
Okej.
Jego śmierć powinna doprowadzić nas do niewidocznej wioski Jago.
Jasne.
A gdzieś tam znajdziemy klucz do górnego okręgu katedry, a potem sierocińca.
To brzmi jak dobry plan.
W sierocińcu przedostaniemy się przez niebiańskiego wysłannika i będziemy u celu.
A nasz cel to...
Krew córy kosmosu. Ebrietas.
Mam jeden warunek.
Jaki?
Potem zdobędziesz bilety na powóz do zamku Cainhurst. Włamiemy się tam i ukradniemy Logariusowi jego złotą koronę.
W porządku.
Dobra, wchodzę w to.
Wyśmienicie.
E, wiesz co, nic w tych okularach nie widzę.
Tak, ja też. Zabraliśmy się do roboty. Węże i świnie w zakazanym lesie nie wiedziały, co w nie uderzyło. Trzech typów znanych w półświatku jako cień Yharnam próbowało podskakiwać, ale szybko ich odizolowaliśmy i nakopaliśmy każdemu kolejno. Bygentevent stało otworem. Pająk Roman udawał, że nie wie, o co chodzi, że niby nie zna drogi do Yahar'gul i nigdy tej wioski nie widział. Niezła próba, ale to niewidoczna wioska, więc to oczywiste, że jej nie widział. W końcu pękł. Niestety w samej wiosce było już nieco gorzej, bo długo nie mogliśmy znaleźć klucza. Ostatecznie jednak Hed odwrócił uwagę wieśniaków, a ja dostałem się do celi, w której siedział dziadek. Ten spojrzał na mój topór i szybko rozstał się z kluczem. Wkrótce wdarliśmy się do sierocińca, otwierając wcześniej bramę, aby wpuścić całą ekipę i przekonaliśmy niebiańskiego wysłannika, aby nas wpuścił do skarbca. Za witrażem i windą czekała ona.
Córa kosmosu. Znienawidzona Ebrietas. Nadszedł czas na zemstę, na krew, na dokończenie niedokończonych spraw. I stało się. Ale było coś jeszcze do zrobienia. Cainhurst. Zdobycie biletów na powóz było łatwe, ale już sam zamek pełen był zabezpieczeń, pułapek i niespodzianek. Ukryte windy, przesuwające się regały z książkami, zautomatyzowane gargulce, śliskie dachy, wąskie gzymsy i ten cholerny lokaj ze szpadą. Prawdziwie akrobatyczna robota. Ale jakoś sobie ze wszystkim poradziliśmy. Na końcu tej roboty czekał Logarius i jego korona. Prawdziwy skarb. Nie było łatwo, ale ją zdobyliśmy. I nagle uświadomiliśmy sobie, że obydwaj pokonaliśmy całą fabularną część Bloodborne. A chwilę potem uświadomiliśmy sobie, że przecież został jeszcze dodatek. The Old Hunters. Aby dostać się do koszmaru łowcy, czyli nowej lokacji dodatku, trzeba pokonać bossa zwanego Amelią, dotknąć czaszki w katedrze, a potem wziąć przedmiot, który pojawi się w śnie łowcy i dać się złapać niewidzialnej amygdali w okręgu katedralnym przy cmentarzyku, zaraz po wyjściu z kaplicy Oedona. Sam dodatek nie należy do bardzo długich, jest całkiem liniowy i ma pięciu bossów, w tym jednego opcjonalnego. To znaczy nie jest długi z punktu widzenia przestrzeni i lokacji, bo przejście go zajmuje sporo czasu. Głównie dlatego, że jest piekielnie trudny. Prawdę mówiąc, dość abstrakcyjnie trudny, najtrudniejszy z całej piątki jest pierwszy boss. Olbrzymi, szalenie agresywny i szybki, nawalający obszarowymi atakami jak potłuczony. To chyba najtrudniejszy boss całego fabularnego Bloodborne, czyni ebrietas śmiesznym żartem. Żaden późniejszy boss nie jest trudniejszy. Typowe From Software. Stawia wszystko na głowie. Zresztą robi to też z początkową lokacją dodatku, która posklejana jest z przemieszanych i zmodyfikowanych kawałków różnych miejscówek z podstawowego Bloodborne, głównie okręgu katedralnego. Dalsza wieża i zatopiona wioska są już całkiem nowe i oryginalne. Dodatek zawiera garść nowych typów uzbrojenia, kilka pancerzy, nieco nowych przeciwników oraz zabawny poboczny wątek rogatego rycerza, który pojawia się tu i tam. I chociaż wydaje się, że nie ma tego bardzo wiele, rzecz jest bardzo dobra, trudna i przygotowana na równie wysokim poziomie co cała reszta Bloodborne.
Granie trochę z Hedem, trochę samemu w The Old Hunters uświadomiło mi, że Bloodborne to moja druga po Wiedźminie trzy ulubiona gra dwa tysiące piętnastego roku. Sądziłem, że będę miał tej męczarni dosyć, a jednak znowu bawiłem i męczyłem się świetnie. I kiedy uniknęliśmy zabójczych ataków wirującej nerki końcowego bossa The Old Hunters, uświadomiliśmy sobie, że naprawdę mamy całe Bloodborne za sobą. Pokonaliśmy wszystkich bossów. Nie zostało już nic. Chociaż są jeszcze losowo generowane lochy kielichów.
Lochy kielichów? Masz na myśli ten tryb, w którym można grać siedemdziesiąt pięć tysięcy godzin, bo jest generowany losowo?
Chociaż nie, lepiej nie. Cóż, udanego przelewania krwi zaciekłych bossów. Game on! W jednym miejscu pewien przeciwnik pojawia się jako mebel, w tym sensie, że można go rozwalić, turlając się po nim. I można zrobić to.
A nasz cel to...
Krew córy kosmosu.
Krew córy kosmosu?
Krew córy kosmosu.
Krew córy kosmosu? Tak, efekt topiącej się twarzy.
Krew córy kosmosu.
Krew córy kosmosu?
Krew córy kosmosu.
Krew córy kosmosu?
Ebrietas.